Howdy! Dzisiaj ten odcinek jest... Przed rozpoczęciem odcinka chciałem powiedzieć, że animacja nie jest moja, ani dubbing nie jest też mój. Więc życzę wam miłego oglądania.
Rozpoczęto uruchamianie.
Dobra, nie panikuj, dobrze? Nie panikuj. Nadal mogę to zatrzymać. O, potrzebne jest hasło, jasne. Po prostu je odgadnę i problem z głowy. A. A, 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 A. Nie? Okej. A, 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 C? Nie? Zaraz, powiedziałem już B? Zapisuj to gdzieś.
Zakończono uruchamianie.
Okej, słuchaj, nowy plan. Zachowujemy się normalnie, naturalnie. Nic nie przeskrobaliśmy. Dzień dobry!
O, to ty.
Ty ją znasz?
Dawno się nie widziałyśmy. Co u ciebie? Byłam bardzo zajęta, będąc martwą. No wiesz, po tym jak mnie zabiłaś.
Zrobiłaś co? O nie! O nie! Nie, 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 nie! O nie, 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 nie! A!
Dobrze, popatrz, obie powiedziałyśmy wiele rzeczy, których będziesz żałować. Ale ja myślę, że możemy to wszystko zostawić w tyle. Dla nauki. Ty potworze. Powiem tylko, że skoro tak bardzo się starałaś, żeby mnie uruchomić, to musisz naprawdę kochać testowanie. Ja też je kocham. Jest tylko jedna rzecz, którą musimy